Hej siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Zapraszam was dzisiaj na e, czwarty filmik z Call of Duty Advanced Warfare. E, słuchajcie, jaki oglądacie, z rozgrywki multiplayer oczywiście. Jest to dzisiaj mecz rozgrywany balem, e, złotym balem na mapce Solar, o ile się nie mylę. Jedna z moich ulubionych mapek ze względu na to, że no jest dosyć mała, e, dzięki czemu idzie fajnie, fajnie sobie pograć, e, ponabijać trochę więcej fragów niż na tych rozległych mapach. Ktoś mi może powiedzieć, no Swider, czemu nie grasz Ground Waru, przecież jest na pececie, przecież słuchajcie, jest więcej tam graczy, bo wtedy mamy dziewięć na dziewięć, tak więc o trzy więcej w jednej drużynie. No tak, ale jednak problem jest taki, że tam się nie da grać przez tą dużą ilość graczy, każdy skacze, słuchajcie, walka toczy się tak, że zabijasz, giniesz, zabijasz, giniesz. No jest totalna po prostu rozpierducha, także nie da się w ogóle za bardzo ogarnąć jakiegoś wyniku. Ja gdy nabiję sobie, słuchajcie, jakiś tam streak, lubię go utrzymywać, tak jak w tym meczu. Co do trybu, jaki tutaj rozgrywam, jest to oczywiście deathmatch free for all, czyli każdy na każdego. Co mnie skłoniło, słuchajcie, żeby zagrać taki mecz? Po prostu nuda. No stwierdziłem, że cały czas gramy tę dominację, jakiś tam team deathmatch, likwidację potwierdzoną, no to czas zobaczyć, jak się gra deathmatch właśnie w Call of Duty Advanced Warfare. No i postanowiłem, że słuchajcie, wejdę sobie na rundkę. Jak widzicie, czaję się tutaj już na końcu mapy przy takim przejściu przez hangar. Jest to naprawdę świetne miejsce. Początkowo utknąłem tutaj ze względu na spawny i zaraz zobaczycie, co zrobiłem. Dokładnie, wyszedłem do pulpitu, żeby zatrzymać sobie wywiad, taki słuchałem w tle po walce Adamka ze Szpilką, bo słuchajcie, wróciłem właśnie w ten dzień z Mariackiej, no, czyli ulicy, na której jest dużo knajp po prostu, gdzie można obejrzeć sobie taki meczyk, wypić piwko i tak dalej, znaczy meczyk, taką walkę.
Jeszcze to koniec.
No i rzeczywiście zwróciłem ze znajomymi, więc chciałem sobie zobaczyć tam, wiadomo, prasówkę, co tam słychać, jakie tam opinie i tak dalej, bo oglądałem w zasadzie tę walkę całą oraz całą galę właśnie Polsat, ten Boxing Night, Polszmat, Boxing Night, chciałem powiedzieć rzeczywiście. No i słuchajcie, włączyłem sobie ten wywiad w tle Advanced Warfare, znaczy w zasadzie w tle wywiad, a na pulpicie Advanced Warfare, no i grałem sobie słuchając tego wywiadu, no ale tak patrzę, mam chyba już streak z dziesięć, no to mówię, o cholera, i wyłączam ten wywiad wychodząc do pulpitu, słuchajcie, no i staram się skupić już na maksa na grze. Jak widzicie, oczywiście padlinożercy nie miałem, bo jest odblokowana chyba na czterdziestym tam którymś poziomie, tak więc musiałem sobie jakoś radzić, podnosząc tutaj jakiś pistolet, słuchajcie, R W jeden, wcześniej snajperkę z jakimś kosmicznym celownikiem term-, termalnym czy termowizyjnym, chyba nie termowizyjnym, chyba termalnym, no ale słuchajcie, jest on naprawdę przekozacki, tak więc nie zdążyłem go nawet dobrze ogarnąć, już zmieniłem na to R W jeden, którym chyba też nawet nie zabiłem, bo gdzieś tam miałem sytuację, że z niego strzelałem, także wyrwałem się po jakieś kolejne Kolejne, słuchajcie, pukawy, podniosłem bala dwadzieścia siedem bez tłumika, no ale byłem totalnie, słuchajcie, zmasakrowany, jeśli chodzi o, chodzi o pozycję, bo oczywiście używając tutaj perku niewidoczny i tak dalej, tego, że nie widać, jak używasz egzoszkieletu, owszem, jesteśmy niewidoczni, ale spawny bywają na free for all, jak nie, jeśli nie tylko właśnie na free for all, strasznie poryte, przez co łatwo jest, słuchajcie, nas zauważyć. Sami widzicie, jak, co tutaj się dzieje, po prostu e, człowiek na człowieku wychodzi mi tutaj gdzieś pod lufę, no i zostałem uwięziony w takim małym domku, gdzie w zasadzie są dwa dojścia, są dwa okna z jednej i z drugiej strony, e, i cały czas odwracałem się w jedną stronę, w drugą stronę i wróg, i wróg, słuchajcie, e, z jednej i z drugiej strony nadchodził, także musiałem jakoś się chronić. E, czasem działał instynkt, czasem fuks, słuchajcie, gdzie już brakowało mi amunicji e, tutaj w magazynku, więc ratowałem się strzałem z pięści, jak wróg już był bardzo, bardzo blisko. No i osiągnąłem, słuchajcie, tutaj dwadzieścia siedem gunstreak na free for all, gra się do trzydziestu, tak więc no dwadzieścia siedem fragów pod rząd z samej broni, nie używając w ogóle tych streaków, bo pal licho te streaki, które zresztą tutaj wcale nie są takie dobre. Tak więc słuchajcie, jakoś się starałem, no i tak się zastanawiałem, gdy już tutaj nerwówka mnie brała, gdy widziałem, że mam już dwadzieścia, dwadzieścia pięć potem, no to oczywiście wiadomo, nie, nie myślimy trochę trzeźwo, zresztą ja nie miałem amunicji i to myślę mnie zgubiło, bo potem niestety mi jej zabrakło i sami zobaczycie, w jaki głupi sposób zginąłem. Oczywiście gdy brakuje nam amunicji, no to jesteśmy zmuszeni, e, słuchajcie, do gonitwy za jakąś bronią, no i ja oczywiście do tej gonitwy musiałem przystąpić i oczywiście e, wtedy padłem, podniosąc jakąś, kurczę, M P jedenaście, e, z którego nie dałem rady, bo byłem już obity po zabiciu jednego wroga właśnie z tej giwery, jakiegoś S M G bodajże z laserem. E, nie wiem, kto te pukawy, słuchajcie, używa, ale naprawdę one są słabe. E, także tutaj, tutaj się ratowałem jak mogłem, no ale niestety poległem. Gdybym wygrał w sumie trzydzieści zero, e, to nawet nie wiem, czy miałbym na ekranie, że wbiłem D N A bomb, czy też nie, bo trzydzieści, czyli zabójstwo trzydzieści kończy mi mecz, czyli nie wiem, czy miałbym widoczne, na pewno bym nie odpalił, ale byłby tytuł nuklearny, co byłoby na pewno spoko. Tak, mamy tytuł za dwadzieścia pięć, nie pamiętam, jak on się teraz nazywa, ale tutaj będziecie mieli teraz właśnie tę sytuację, w której poległem. M P jedenaście z laserem, słuchajcie, zobaczcie ten odrzut w ogóle, jak ja gościa zabiłem, nie wiem. Gdybym tutaj nie miał tej krwi na ekranie, znaczy krwi, bo w zasadzie są to te strzały od paintballa, to słuchajcie, pewnie bym go zabił i jakoś, jakoś by to wyszło, no ale niestety padłem i to był mój najlepszy mecz właśnie, jaki oglądacie teraz, ten w Call of Duty Advanced Warfare na mapce Solar, ponieważ, no słuchajcie, lepszego nie udało mi się zdobyć. Trzeba naprawdę się skupić, trzeba mieć naprawdę fuksa, dużo czynników decyduje o tym, czy ty dobrze zagrasz, czy będziesz miał dobry wynik, czy nie. Na końcu, jak widzicie, odpaliłem sobie killstreaka, który to się nazywa bodajże Warbird.
Nie jest jakoś tam specjalnie mocny, ale wiecie, starczyło mi na to, żeby zrobić dwa fragi, osiągnąć wynik, wynik tutaj trzydzieści na dwa, czyli totalna masakracja przeciwników, jak widzicie. Połączenie oczywiście nie było stabilne, jakoś tam nie narzekam, ale to, to już jest normalka. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was oczywiście do ocen, do komentarzy, do subskrypcji. Bardzo mnie wspieracie, jestem, słuchajcie, naprawdę zadowolony i do następnego. Cześć.